Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej przygodzie. Zobaczcie, w końcu przyszła zima. Dzisiaj w nocy mieliśmy przymrozek, teraz jak widzicie lekko pruszy śnieżek. Mam nadzieję, że plecionka nie będzie nam dzisiaj marznąć, że damy radę połowić. A właśnie dzisiaj nad wodą musiałem się zjawić z uwagi na ten nocny przymrozek. No zwykle jak tak przymrozi, a jeszcze nie skuje nam tafli wody, to jest bardzo dobry czas, żeby spróbować łowić drapieżniki, bo one często się uruchamiają, dlatego dzisiaj będziemy próbować. Mam coś na szczupaka, mam coś na okonia, zobaczymy. Mam nadzieję, że ryby będą aktywne, mimo tej aury takiej trochę chłodnej. Jestem mega podjarany, także żeby nie przedłużać, oczywiście później sobie pogadamy. Zostawcie suba, łapkę i lecimy na wodę. To płyniemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ręce już mi odpadają, ale to nic. Starą tradycją stanę sobie jeszcze chwilę przy samej plaży. Tutaj często lubią uderzać okonie. Jak tutaj w pierwszych rzutach biorą, to znaczy, że okoń jest na wodzie. A jak nie, no to będziemy płynęli dalej. Ale najpierw kilka rzutów kontrolnych. Dobra, bierzemy okoniówkę. Dzisiaj zabrałem ze sobą tego Blue Winda. Jaxon Blue Wind. Pamiętacie, że no mówiłem wam, że pokażę wam go w którymś odcinku i dzisiaj to nastąpi. Mam nadzieję, że również na jakiejś rybie. Ale o tym sobie oczywiście porozmawiamy trochę później. No najpierw trzeba połowić, słuchajcie. No zobaczymy, czy pierwsze rzuty coś dadzą. Oby, oby, to da nam nadzieję. No coś tu, kurde, plecionka nam zamarza jednak. Nie wiem, co to będzie z tego. Teraz tajna broń. Nie mogę wam na razie pokazać, co to jest. No, zamarza na przelotkach, kurde. Chyba dzisiaj będzie ciężko. Dobra, lecimy stąd dalej, słuchajcie. Jako że ostatnio na końcu jeziora sporo tej ryby było i tam też widzieliśmy, że gonią jakieś okonie, to popłyniemy sobie i zaczniemy wędkowanie właśnie tam. Nie wiem, jak długo to będzie trwało, bo plecionka jednak trochę przymarza, więc to łowienie będzie dzisiaj utrudnione. Podejrzewam, że po południu temperatura trochę spadnie i niestety pewnie szału nie będzie z tym łowieniem. No niestety technicznie możemy tutaj nie ogarnąć. Ale próbujemy, nie poddajemy się. O, widzę, że tutaj w końcu na ten zatoczka zaczyna zamarzać już. No dobra, dopłynęliśmy do końcówki. Nie widzę, żeby się tu coś działo, no ale spróbujemy. Widzę, o, jakaś rybka się pojawiła. Słuchajcie, strasznie jest zimno, ręce mi już zamarzają, plecionka zamarza, śnieg sypie. No będę się starał, żeby zrobić wszystko, żeby ten materiał dzisiaj powstał, aczkolwiek nie wiem, czy mi się to uda. No zobaczcie. No i przelotka niestety też niczego sobie. No tak to wygląda dzisiaj właśnie. Tu stajemy, próbujemy. Zrzucam ciężarek. Ciekawa sprawa będzie, jak będę go wyciągał. On będzie cały mokry, będzie kolorowo. No dobra, i próbujemy najpierw te okonie. O kurde, zamarzł. <laughs> No, będzie wesoło. Będzie wesoło dzisiaj.
Dobra, coś tam leci. Byle kawałek poleciało. Zresztą jakoś damy sobie radę. Mam nadzieję. Ale jeszcze leci. Jeszcze leci, to najważniejsze. <laughs> O, jeny. No wędkarze nie są normalni. Siedzi. O, siedzi. Ładny. Jak okoń to ładny. No, ładny okoń. No może nie jest rekordem, ale już taki fajowy. Zobaczcie. No jest pierwszy okoń. Słuchajcie, w tych okolicznościach przyrody, w których tutaj dzisiaj jesteśmy, gdzie co trzeci rzut muszę moczyć przelotki, żeby mi <laughs> rozmarzły, no to już możemy mówić o jakimś tam sukcesie. No niestety yy, zgrabiałe palce i trochę tutaj urządzenia, które na tym mrozie odmawiają mi posłuszeństwa, no nie nagrałem wypuszczania i prezentacji, bo myślałem, że włączyłem, a się okazało, że nie włączyłem, no ale trudno, tak się czasem zdarza, tak czy inaczej okoń na pewno trafił do wody. <laughs> No teraz będzie mistrzostwo świata, żeby on mi przynętę trochę porwał, a ja już mam tak zgrabiałe palce, ale no jakoś trzeba to zrobić, nie? No tu widzicie, się wszystko rozpadło. Aha, no to jest właśnie rękawiczki. O, wam powiem, że o, o, o matko. Człowiek nieprzyzwyczajony do takiego zimna. O, jeny, jakoś krzywo, ale jest. Nie, jeszcze tu trzeba poprawić. No przelotki zamarzają, nie? Także o, zobaczcie, ja już nie mogę teraz zwijać, więc trzeba to wszystko wtyknąć do wody. O, rozmarzło. No i lecimy, może jeszcze jest ich tu może więcej. Za szczupakiem trochę próbowałem, ale o, już mi zamarza. Słuchajcie, no niestety, no kurde, mrozi, nie? A to będzie pewnie im bliżej popołudnia, tym gorzej. No zobaczcie, tutaj też zamarza wszystko niestety. O ja, rzeźba. No powiem wam, że rzeźba. Dzisiaj jest rzeźba. Ale walczymy, walczymy. Za chwilę sezon się skończy, nie będziemy spinningować i trzeba się jeszcze nałowić.
Dobra, słuchajcie, teraz będzie małe karkołomne zadanie. No, miałem obcinkę na zestaw okoniowy. I teraz zgrabiałymi rękoma należy teraz zawiązać agrafkę. Ho, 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 ho. Dobra, i teraz szybko, póki mamy czucie. No, z tym czuciem to tak trochę przesadziłem. Ledwo czuję. Oj, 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 powiem wam, że nie czuję tej agrafki w ogóle w dłoniach. Ale udało się przewlec. Jest szansa. Patrzcie, udało się. Dobra, słuchajcie, korzystając z chwili przerwy, jako że się nic nie dzieje, poza tym, że zamarzają mi przelotki, zamarza mi plecionka, łowienie jest niezwykle utrudnione, a jeszcze do tego co jakiś czas muszę reanimować moje ręce, bo tak mi grabią, że nie jestem w stanie wykonywać żadnych czynności, to sobie chwilę porozmawiamy. Tak jak pamiętacie, w jednym z ostatnich odcinków, gdzie łowiłem okonie, łowiłem wędką Jaxon Red Wind, nowością od firmy Jaxon przeznaczoną do delikatnego łowienia. I tam wam obiecałem, że pokażę wam też drugi model z tej serii, Jaxon Blue Wind. Nie wiem, kiedy teraz pojedziemy ze spinningiem nad wodę, bo tak jak widzicie, no zima w pełni, mróz, za chwilę pewnie lód zamknie jeziora, więc całkiem możliwe, że to jest ostatnia wyprawa spinningowa w tym roku. Dlatego, no jako że wam obiecałem, że ten kij wam pokażę, zrobię to dzisiaj. Szaleństwa z rybami może nie ma, no ale to przynajmniej mamy czas, żeby sobie pogadać. Tak jak widzicie, Jaxon Blue Wind to jest wędka w tej samej stylistyce co Red. No wędka różni się tylko tym, że jest z niebieskimi wstawkami, a z nie, nie z czerwonymi, więc łatwo tę serię rozpoznać. Ja mam ze sobą egzemplarz o długości dwa dziesięć. Tak jak wiecie, bardzo lubię tą długość, jeżeli chodzi o ultralighty. I ciężar, ciężar wyrzutowy od dwóch do dwunastu gram, więc troszeczkę mocniejsza wędka niż ten Red, który wam pokazywałem. I w zasadzie jakie są różnice pomiędzy Redem a pomiędzy Blue? No przede wszystkim Blue nie jest wklejanką. Do tego podstawową różnicą jest troszeczkę odmienna charakterystyka pracy blanku. Te wędki są trochę wolniejsze, o głębszym ugięciu. Tak jak pamiętacie, te redy to takie były cięte, szybkie kije, idealne do takiego łowienia z opadu, do jigowania, jakieś gumki, jakieś jigi i tak dalej, i tak dalej. Tak tutaj mamy do czynienia z, ki-, z kijem trochę bardziej miękkim, który właśnie trochę głębiej się ugina, ale to nie jest jakiś tam mega parabolik, to nie jest taka klucha. I ja w zasadzie tego Blue wziąłem sobie z myślą o łowieniu na Wiśle, chociaż on też na, na jeziora się nada. No w rzece czasami przyłowami są klenie, bolenie, nawet przy łowieniu okoni, więc ja dlatego sobie wybrałem ten kij, bo to taki No myślę, będzie dla mnie wędzisko, którym będę mógł bardzo fajnie połowić sobie właśnie okonie na rzece, a jak mnie najdzie ochota, to sobie zmienię przynętę i będę łowił klenie. Tak jak wiemy, klenie lubią bardzo mocno w te przynęty uderzać, lubią no trochę nam na tej wędce poszaleć i raczej klenie na spinning łowi się kijami trochę bardziej miękkimi. No ja nie preferuję takiego łowienia sztywnymi, szybkimi wędziskami. Na klenie jednak dobrze, żeby ten kij troszeczkę mocniej się uginał, żeby no nie porwało nam zestawu, jak ten kleń nam mocno przydzwoni, żeby troszeczkę na tym kiju ten kleń miał szansę popracować. Miękkie kije właśnie mają to do siebie i to również tyczy się łowienia okoni. No wiadomo, że jak duży okoń zacznie nam tam szaleć, a tak do końca jeszcze nie wiemy, jak ten hamulec dobrze wyregulować, nie do końca no, radzimy sobie podczas holu, to taki blank, który troszeczkę mocniej się ugina, trochę głębiej się ugina, wybaczy po prostu więcej błędów, które gdzieś tam podczas tego holu czy przy ustawianiu zestawu wykonamy. No ja na pewno ten kij będę używał na wiosnę, tak jak wiecie, mam taką jedną niewielką rzeczką, gdzie, rzeczkę, gdzie są fajne klenie i jazie i to wędzisko uważam z powodzeniem do takiego łowienia się nada. Ja już to mówiłem, bardzo fajne wędki do delikatnego łowienia za niewielkie pieniądze. Wędki, które nie zrujnują wam portfela. Tym bardziej cieszę się, że mogę wam je pokazać, bo to jest coś, co każdy, na co każdy może sobie pozwolić. No dobra, słuchajcie, śnieżek znowu zaczął pruszyć, ale my jeszcze nie kończymy. Jeszcze mamy trochę światła, więc musimy to koniecznie wykorzystać. Tym bardziej, że tak jak wam mówiłem, tam pod pomostem widziałem, że coś pogoniło. Może okoń, może szczupak, trzeba to koniecznie sprawdzić. Jeszcze później popłyniemy sobie tam i jeszcze później spróbujemy na wodzie głębszej. Jak wytrzymam, bo trochę już nie czuję stóp i trochę już nie czuję rąk, ale to nic. To może być ostatni wyjazd spinningowy w tym roku, więc trzeba go wykorzystać na maksa. Nawet jeżeli te ryby nie chcą coś dzisiaj współpracować. Płyniemy, słuchajcie, płyniemy, działamy. Dobra, to ja się tam przestawię. A przy okazji mam jeszcze do was takie pytanie, bo ja wiem, że nie wszyscy wędkarze łowią do końca sezonu. Niektórzy sobie dużo szybciej darują temat. A muszę tutaj silnik podnieść, bo mi tam, kurde, zaplątałem. Ludzie, kochani, jak to jest u was? Niektórzy wiem, że dużo szybciej sobie już dają spokój, a jestem ciekawy jak wy. Która to w ogóle godzina? Nie wiem, czy ja się dostanę teraz do zegarka. czternasta, no to jeszcze z godzinę łowienia mamy. Nie więcej. Może, no, godzina z kawałkiem. No ale jeszcze godzina jest, dobra. Lecimy z ciężarkiem. O, piździ, piździ. No dobra, to bierzemy naszego Blue. I'm Blue Dibudai. Czy jak to tam? Najpierw delikatnie sprawdzimy, czy stoją tam jakieś okonie. O, tu głębiej.
Kurde, rozwiązało mi się. Co? Jeszcze nie! <laughs> Jeszcze nie. Jeszcze mam czucie w lewej nodze. Jeszcze mam czucie w lewej nodze. Patrzcie, co się dzieje. Prawdziwa zima. Wszystko zasypało. Tu jeszcze spróbujemy, bo tu jest tak przegłębienie. Tu wypłycenie, tu przegłębienie. Trochę na tej głębszej wodzie może trzeba spróbować. Już nie wiem sam. No słyszycie, zamarza wszystko znowu. A ja nienawidzę na żyłkę łowić. Także ja żyłki to nie założę. Chyba że na trocie, jak jest minus duży, no to wtedy się przełamie i założę. A tak to nie ma opcji. Nie lubię i tyle. I nic nie poradzę na to. O, słyszycie, nie? Co się dzieje. I tak co jakiś czas trzeba rozmrażać to. No to chyba przyszła ta śnieżyca, co w pogodzie było, że to tak ma przyjść późno po południu. Także to już do wieczora tak będzie z tego, co zapowiadali. No kolorowo wam powiem. Kolorowo, elegancko jest, elegancko. Ciężko przynętę nawet prowadzić, kurde, bo... Ale jeszcze leci, jeszcze, <laughs> hej, jeszcze leci, póki leci. Póki leci, to jeszcze będziemy łowić. Nie można się poddawać. No bo jeszcze na szczupaczka oczywiście. Głębsza woda, może, może, może. Uuu. No i znowu trzeba zamoczyć. Że tak to określę. Bez skojarzeń proszę, tylko tak. Zamoczyliśmy. Łowimy. O, rybka tu się spłowiła. Czy jest tu ryba? Znaczy jest biała ryba, nie? No to jest dobrze, że drapieżnik też powinien być.
No dobra, słuchajcie, tak jak widzicie, no nie wygląda to najlepiej. Przyszła śnieżyca i tak już za chwilę będzie wieczór, więc zwijam się do domu. Nie czuję rąk, nie czuję nóg, nie czuję, żebym już dzisiaj coś złowił, dlatego będziemy kończyć. Zimową, spinningową, grudniową wyprawę mamy już za sobą. Ostatnio woda tu miała dziesięć stopni i w zasadzie z dnia na dzień przyszedł taki dosyć mocne ochłodzenie i przymrozek. Myślę, że musiałoby tak być parę dni, żeby tą wodę solidnie schłodziło i wtedy myślę, że ten drapieżnik by się ruszył. I zawsze tak mówię, że coś tam by musiało się zmienić, żeby ten drapieżnik się ruszył, no ale coś muszę mówić. <laughs> Skoro dzisiaj nie brały, no to jakiś musiał być tego powód. Jeszcze za ciepła woda. Także czekamy i mamy nadzieję, że no nie skuje nam lodem. Dajcie znać w komentarzu, jakie wy macie teorie, jak nie złowicie ryby. Teorie albo wymówki, jak zwał, tak zwał. Pozdrawiam gorąco i serdecznie. Do zobaczenia.